Cześć, z tej strony Stillhet. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam najlepsze piki z otrzymanych przez nas niedawno Dream Ticketów. Wspomnę o najbardziej uniwersalnych wyborach, jak i kartach grywanych w najlepszych taliach rankingowych. Po pierwsze, chciałbym wspomnieć o tzw. Staplach, które mogą być bardzo dobrym dopełnieniem do każdego decku. Są to procentowo najczęściej grane karty PvP, co zawdzięczają swoim bardzo mocnym efektom. Omówię pokrótce każdą wartą uwagi kartę. Najbardziej trafionym wyborem ze wszystkich najmocniejszych stapli jest Cosmic Cyclone. Jest to niezwykle często grana karta PvP ze względu na bardzo mocny efekt usuwania z gry spelli oraz trapów. 1000 LP, które musimy poświęcić na rzecz tej karty, jest często jej atutem umożliwiającym aktywowanie wielu kluczowych w naszych taliach skilli. Warto wspomnieć o możliwości zakupienia jednej sztuki tej karty w sklepie, jednak tak czy inaczej bardzo często opłaca się mieć nawet 3 sztuki w talii. Reasumując, jest to bardzo dobry Dream Ticketowy wybór. Kolejną, niezwykle mocną kartą jest Floodgate Trap Hole. Umożliwia on permanentne zasadzowanie przyzwanego przez przeciwnika potwora. Jego efekt nieraz całkowicie przerywa przeróżne komba oraz uniemożliwia Synchro Summon. Swoją popularność Floodgate zdobył głównie przez bardzo dobre kontrowanie definiującego metę Invoked Cocytusa, którego można wyłączyć z gry właśnie dzięki tej karcie pułapce. W większości talii dodaje się od 2 do 3 sztuk. Obecnie jest to najczęściej grany trap w PvP. Podobny efekt co do poprzedniej karty posiada Paleozoic Canadia. Karta ta szczyty popularności na pewno ma już za sobą, jednak dalej jest bardzo mocnym trapem, znienawidzonym przede wszystkim przez synchrodeki. Główną przewagą nad Floodgate'em jest fakt aktywowania tej karty w każdej chwili, co pozwala na lepsze dopasowanie zagrań. Przyzwanie z cmentarza tej karty w postaci potwora również przydaje się w wielu sytuacjach, takich jak zagrania defensywne czy użycie jako materiał na różne typy summonów. Głównym minusem tej karty jest oczywiście targetowanie, które było największym powodem spadku popularności w grach rankingowych. Przechodząc do SR Dream Ticketu, po pierwsze chciałbym omówić kartę Treacherous Trap Hole. Posiada ona bardzo mocny efekt kontroli przeciwnych potworów, który może całkowicie odwrócić przebieg gry. Jest to karta sprawdzająca się przede wszystkim w taliach posiadających niewielką kontrolę pola lub dekach pozbawionych kart pułapek. Semi-limit tej karty jasno pokazuje jej potęgę, czyniąc ją najlepszym uniwersalnym wyborem co do SR Dream Ticketu. Kolejnym trafnym SR pickiem jest Wall of Disruption. Efekt tej karty również może odwrócić losy gry, diametralnie obniżając statystyki potworów na mocno rozbudowanym polu przeciwnika. Mimo spadku popularności, nadal grywa się tę kartę w najlepszych taliach jako zamiennik innych trapów. Warto posiadać co najmniej jedną sztukę tej karty.
Wraz z końcem omawiania uniwersalnych kart wspomnę jeszcze o trzech również wartych uwagi wyborach. Pierwszym z nich jest spell Forbidden Lance, grywany ostatnio w mocnych synchrodekach, takich jak Shiranui. Sprawdza się niezwykle dobrze na heavy backrow decki. Drugim rozsądnym wyborem jest Drowning Mirror Force. Potężny efekt tej karty może unicestwić niemal każde rozbudowane pole przeciwnika. Zmniejszona popularność tej karty, podobnie jak w przypadku Wall of Disruption, została podyktowana bardzo często grywanym Cosmic Cyclonem. Dobrym pickiem z SR Dream Ticketu może być spell Hate Trunade, często umożliwiający zrealizowanie komba, które mogłoby być przerwane przez przeciwny backrow. Główną wadą tej karty jest nałożony semi-limit, co uniemożliwia granie jej w wielu popularnych taliach. Przejdę teraz do kart dostępnych w Dream Ticketach, które są ważną częścią najlepszych talii znajdujących się obecnie w tier liście. Najmocniejszą z nich wydają się Blackwingi. Dream Ticket można wykorzystać na dwie mocne karty z tego archetypu. Spellem napędzającym tę talię jest Black Whirlwind, będący najlepszym wyborem z tych dwóch kart. Bora również posiada bardzo użyteczny efekt, umożliwiający łatwy synchro summon w przypadku tunera znajdującego się na naszym polu. Talią od dłuższego czasu pozostającą na szczytach tier listy są Dark Lordy. UR Dream Ticket umożliwia wybór najmocniejszego spella tego archetypu, pozwalającego na dobranie dowolnej Dark Lordowej karty. W przypadku SR Dream Ticketu dostępne są aż trzy bardzo ważne dla tej talii karty. Na pierwszym miejscu postawić należy Ixchel, której efekt dobierający, a zarazem discardujący rozpoczyna większość kombinacji tego decku. Równie pewnym wyborem jest Dark Lord Desire, posiadający potężny efekt kontroli, kluczowy do zrealizowania OTK. Na trzecim miejscu pozostaje Saperbia, która również bardzo często pomaga swoim efektem zapełniającym pole potężnymi potworami. Warto wspomnieć o dużym zagrożeniu przyszłego nadania przez Konami kolejnych limitów na ten archetyp, ze względu na bardzo długie pozostawanie w czołówce najsilniejszych decków, więc nie zalecam składania Dark Lordów od zera. Przechodząc do tieru numer 2, nabytkiem z naszego UR Dream Ticketa może być Magician Navigation, będącą jedną z najważniejszych kart w talii z Dark Magician. Wskazują na to bogate efekty tej karty, to znaczy efekt zapełniający pole dwoma spellcasterami oraz późniejsza możliwość użycia efektu negującego spelle oraz trapy. W optymalnej wersji Dark Magician wymagane są 3 sztuki tej karty, więc jej wybór jest oczywisty. Ostatnią omawianą tutaj topową talią, również z tieru drugiego, są Cyber Dragony, które analogicznie do Dark Magician dostały bardzo mocny support w ostatnim boksie. Dream Ticket umożliwia nam jednak wybranie kart z nieco starszego boksa, z którego możemy dostać takie karty jak tytułowy Cyber Dragon, będący głównym składnikiem Fusion Summonów tej talii oraz bardzo mocnego Fusion Monstera Cyber Twin Dragon, umożliwiającego swoim efektem skończenie gry w wielkim stylu.
W optymalnych wersjach tej talii gra się od jednej do dwóch sztuk tych kart. Dream Ticket zdecydowanie ułatwi złożenie tej bardzo mocnej i przyszłościowej talii. Jeżeli dalej nie jesteście zdecydowani lub posiadacie już wszystkie potrzebne Wam karty, zawsze można zaczekać z wyborem. Całkiem możliwe, że w niedalekiej przyszłości wraz z wprowadzeniem kolejnych boksów, niektóre starsze i jak dotąd niegrywane karty mogą stać się bardzo przydatne. Dzięki za oglądanie i słyszymy się w następnych filmach.